Byłem w weekend w Drażniewie pokopać sobie znowu koralowców. No i znalazłem parę ciekawych rzeczy. To jest największy i prawdopodobnie najbrzydszy okaz koralowca, który sobie wydobyłem. Być może po jego obróbce coś będzie widać. Ale teraz to cóż. No niestety. Słabej jakości. Ciekawe, czy z tego wyjdzie. Dobra. Tutaj mam bardzo fajny okaz rugozy. Dobrze zachowana. Co się ugryzło, ale cóż. Mówi się trudno. Tutaj jest bardzo fajny heks. Duży. Yeah. Kawałek dna skamieniałego z muszelkami. Kolejny koralowiec. Po wytamblowaniu będzie go ładnie widać. Tutaj malutki trójkącik z koralowca. Dobra. To jest okaz koralowca osobniczego. Mam nadzieję, że po obróbce będzie ładnie go widać, bo obecnie jest dość nieciekawy. Ale może coś z niego wyjdzie. Tu kolejne heksagonaria. Tutaj jest rugoza. Ładnie zachowany, widać kawałek gałązki. I tu jest kolejna gałązka. Czyli jakaś gąbka. Nie jestem w stanie stwierdzić, jaki to jest rodzaj, ale jest to gąbka. Słabo zachowany koralowiec osobniczy. Spróbuję go obrobić piłą diamentową. Ciekawe, czy coś z tego wyjdzie. I kolejny heksagonaria. I trzy kawałki belemnitów. Z minerałów to tak. Ten granitoid typu rapakiwi z widocznymi skaleniami i obwódkami wokół nich. Kolejny granitoid, tym razem z niebieskimi kwarcami. Wytambluję je i zobaczę, co z tego wyjdzie. Krzemyki o dość ciekawej barwie. Ciastowa, powiedzmy. Wytambluję. Ciekawe, co wyjdzie. Kwarc mleczny. Kwarc dymny.
Jaspis pustynny i chalcedon. A także od groma różnego rodzaju skamieniałości słabszych i różne kamienie, które zamierzam wytamblować. Zobaczę, co z tego wyjdzie.